Ukryj się.
Połóż worek w ustalonym miejscu, Gilbert.
A gdzie jest ustalone miejsce?
Nie jesteś Gilbertem.
Nie, jestem Germain, jego kuzynka.
<clears throat> Nie jesteś trochę za młoda na rozwożenie mąki?
Jestem praktykantką. <laughs> Muszę odbyć staż w filmie Gilberta, bo kiedyś chcę założyć własny sklep z mąką.
Dobrze mieć ambicje. Możesz położyć worek. Do widzenia. Sól!
Czyli jest pan piekarzem, tak?
Jesteś dostawcą czy wścibskim detektywem? No już, odłóż mąkę i idź sobie.
Jaki wspaniały piec! Le Paniol z 72, model opalany drewnem. <clears throat> Wyprodukowano ich zaledwie kilkaset.
A ty skąd o tym wiesz?
Mój tato, całe lato uczyłam się o historii chleba.
Coś podobnego. To teraz trzeba studiować historię chleba, żeby być dostawcą mąki?
No tak, nauka w szkole dla dostawców trwa całe 10 lat.
<clears throat> Więc powodzenia w nauce. Połóż ten worek i do widzenia.
Ma pan bardzo dziwny komputer.
Komputer? W moim domu? Żartujesz sobie? To telewizor!
Naprawdę? A czy on nadal działa?
Nie. Kiedyś się wyłączył i bach! Przestał działać.
Pewnie nie spełnia nowych standardów. Teraz wszystko ogląda się w internecie.
Internet to taka bzdura jak telefony bez kabla, ale to wszystko nie tak. Jak ma przepływać obraz i dźwięk, skoro nie ma żadnych kabli?
Już tłumaczę. Są wysyłane jako fale do anten połączonych z satelitami. To niesamowite. Można rozmawiać z kim się chce, nawet z innego kontynentu.
Ja nie muszę rozmawiać z nikim. Zresztą to wszystko nie tak, gdy się chce z kimś porozmawiać. A teraz połóż worek i daj mi spokój. Mam mnóstwo pracy.
A? O! Mieszka pan sam? Nie ma pan rodziny?
Oddawaj mi to, ty wścibski detektywie! Niczego nie ruszaj, odłóż worek i wyjdź.
O, świetne ciasto!
Hej, nie dotykaj go! To wszystko nie...
Spokojnie, wiem jak to się robi. Bierzesz ciasto i składasz na pół, rytmicznie, rozciągając je i lekko skręcając.
I lekko skręcając.
Dzięki temu ciasto będzie elastyczne i uwolni się gluten, dlatego chleb się nie rozpadnie podczas pieczenia.
Jesteś tylko uczennicą wyuczoną na pamięć. Na pewno zrobisz wszystko nie tak.
Znam się na rzeczy. Może nawet lepiej niż ty, dziadziusiu.
Lepiej niż ja? Lepiej niż ja? Lepiej niż ja! Charlotte, Marie-Louise, Marguerite, słyszałyście to? <laughs> Lepiej niż ja! <laughs> Zaraz się przekonamy. Przygotować składniki. Germain, każdy z nas niech upiecze chleb. I sprawdzimy, kto jest piekarzem, a kto nadaje się tylko do dostarczania mąki.
<laughs>